Stoimy u progu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nagrywam ten odcinek podcastu w okresie świąteczno-noworocznym, więc kultywując tradycję zapoczątkowaną no już dwa lata temu, chcę podzielić się z Wami po pierwsze podsumowaniem tego ubiegłego roku, zarówno w Dzień Dobry Podatki, jak i w Gardens Tax and Legal, i podzielić się z Wami planami, jakie mamy w podcaście i w kancelarii w tym nadchodzącym roku, czy w tym roku, który właściwie właśnie się zaczął. Cześć, tu Michał Wilk z Dzień Dobry Podatki, czyli po prostu praktycznie o podatkach. Jeśli prowadzisz biuro rachunkowe i potrzebujesz wsparcia w pracy z podatkami, sprawdź propozycję Klubu Dzień Dobry Podatki, platformy z eksperckimi szkoleniami podatkowymi oraz zamkniętego forum dyskusyjnego, na którym codziennie wspieramy się w rozwiązywaniu zagwozdek podatkowych. Jeśli potrzebujesz pomocy prawnej bądź podatkowej w swojej firmie, wypełnij krótki formularz kontaktowy, link w opisie do tego odcinka w ramach kancelarii Gardens Tax and Legal. Chętnie pomożemy. Dzień Dobry Podatki, czyli platforma edukacyjno-szkoleniowa, platforma społecznościowa również, myślę tutaj o e, czy to kursie Dzień Dobry Egzamin, czy klubie Dzień Dobry Podatki oraz Gardens Tax and Legal, czyli kancelaria prawno-podatkowa, to w zasadzie dwie strony tej samej monety mojej działalności zawodowej, ale jednak zajmują się czymś innym, działalność edukacyjna, działalność doradcza, więc powiedzmy sobie o tych dwóch organizacjach odrębnie, powiedzmy sobie po kolei, zaczynając od Dzień Dobry Podatki. Dzień Dobry Podatki to przede wszystkim podcast, a przynajmniej od tego wszystko się zaczęło, więc dwa słowa o podcaście. To jest bardzo ciekawe, bo jeśli sięgniecie sobie do poprzedniego noworocznego odcinka podcastu, czyli do tego, w którym, którym zaczynałem dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, to mówiłem tam o pewnej zmianie, która się dokonała w charakterze nagrań, które wówczas przygotowywałem. Otóż jeszcze w dwudziestym drugim roku generalnie te nagrania miały charakter rozmów z ekspertami. Zapraszałem różne osoby do podcastu, wybitnych ekspertów w wielu różnych dziedzinach i rozmawialiśmy na bieżące albo uniwersalne tematy podatkowe. Do tych odcinków cały czas możesz oczywiście sięgnąć na stronie dzień dobry podatki kropka p l, w archiwum są dostępne. I wtedy mówiłem, czyli w poprzednim odcinku podcastu, że potrzebuję pewnej zmiany. I ta zmiana polegała przede wszystkim na tym, że zdecydowanie zwiększyłem częstotliwość odcinków solo. Odcinki z rozmowami również w dwudziestym trzecim roku się pojawiały, ale zdecydowanie rzadziej. Przede wszystkim nagrywałem indywidualne odcinki.
Otóż to, co jest ciekawe, to jest to, że znowu <laughs> wracam do korzeni i to już się dzieje w poprzednich odcinkach podcastu. Możesz zobaczyć, że tych rozmów jest więcej. I tych rozmów rzeczywiście w dwudziestym czwartym roku będzie zdecydowanie więcej. Nie będę uciekał od odcinków solo, to jest dla mnie też fajna zabawa, ale jednak będę chciał przede wszystkim poszerzyć bazę tematyczną moich nagrań, czy właściwie naszych nagrań, bo o czym za chwilę powiem, czy przypomnę, od września ubiegłego roku podcast i całe Dzień Dobry Podatki prowadzone jest obok mnie, czy poza mną także przez profesora Adama Bartosiewicza. Więc będą także odcinki solo nagrywane przez Adama, co się zresztą już dzieje. Zobacz, czy patrz odcinek o K S E F. Więc chcę bardzo, chcemy bardzo poszerzyć bazę tematyczną. Ja nie ukrywam, że najlepiej, jeśli chodzi o podatki, czuję się w takich tematach optymalizacyjno, restrukturyzacyjno, przekształceniowym. I tych odcinków podcastu rzeczywiście było sporo w dwudziestym trzecim roku. Natomiast są tematy, na których znam się mniej, jak chociażby ceny transferowe. I szkoda byłoby pomijać te tematy w podcaście, który jednak ma charakter uniwersalno-podatkowy, no bo przecież ambicja jest taka, żeby zajmować się różnymi tematami podatkowymi, a nie tylko tymi, w których czuję się świetnie. Stąd też wracam do formuły rozmów z ekspertami, ponieważ jesteśmy aktywni od dłuższego czasu na YouTubie. Te rozmowy będą miały oczywiście charakter wideo. W sporej części będą miały charakter także nagrań stacjonarnych. Myślę, że tutaj fajną jakość produkcji dzięki temu osiągniemy. No ale wiadomo, nie będziemy się tylko do tego ograniczać. Jeśli mamy fajnego eksperta w cudzysłowie z zagranicy, czyli spoza Łodzi i wygodnie jest nagrać to i szybciej i sprawniej nagrać to zdalnie, to oczywiście nie będziemy od tego uciekać. Więc tych rozmów pojawi się zdecydowanie więcej. Nie wiem jeszcze, jak wyjdzie nam częstotliwość nagrań. Tak w momencie, w którym nagrywam ten odcinek, e, nagrywamy w cyklu dwutygodniowym, czyli mamy dwa odcinki miesięczne. Bardzo chciałbym zagęścić trochę nagrywanie tych podcastów, optymalnie do czterech odcinków miesięcznie, tym bardziej, że planując tematy i ekspertów, których chciałbym zaprosić do podcastu na kolejny rok, widzę, że tych tematów jest mnóstwo i tak naprawdę pracy nam tutaj nie zabraknie, w związku z tym najprawdopodobniej dojdziemy systematycznie, czy wrócimy, bo przecież tak już było w tym podcaście, do tych jednotygodniowych interwałów, ale na pewno tych materiałów będzie więcej i będą szersze, będą dotyczyły różnych tematów. Tutaj od razu prośba, jeśli masz sugestie co do tematów, co do ekspertów, zostaw proszę komentarz, bardzo chętnie się do tego odniosę i, i, i będę wdzięczny, będę widział, co was tak naprawdę interesuje. No a przecież ten podcast ma być dla was i, i tutaj będę starał się na tę prośbę reagować.
Liczby, jak podcast rośnie, to jest ciekawe, ja sobie tutaj zerknę do ściągi, nie mam tego w głowie, ale na moment nagrywania tego odcinka mamy już dwieście trzydzieści tysięcy odsłuchań podcastów w formie audio, czyli myślę tutaj o Spotify'u, o Apple Podcast i tak dalej, czyli w tej formie audio takie liczby. Rok temu było to sto pięćdziesiąt tysięcy, więc widać, że mamy osiemdziesiąt tysięcy odsłuchań w tym roku. Ale uwaga, mamy dziesięć tysięcy, ponad dziesięć tysięcy subskrypcji na YouTubie. Tutaj jest wzrost plus sześć w stosunku do ubiegłego roku, więc sporo. I sześćset tysięcy wyświetleń. W samym dwudziestym trzecim roku prawie pół miliona, więc widać, że ten kanał na YouTubie się rozwija, rośnie i bardziej niż podcast w formie audio. Więc to jest ciekawe, w jaki sposób algorytmy YouTube'a pomagają podbić te zasięgi i pomagają dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Ten rok był przełomowy dla podcastu i w ogóle dla Dzień Dobry Podatki z wielu względów, nie tylko ta zwiększona liczba wyświetleń na YouTubie, ale to przede wszystkim no, znaczące poszerzenie zespołu. To znaczy rok temu, nagrywając ten odcinek noworoczny, w zasadzie w ramach Dzień Dobry Podatki byłem sam. Oczywiście współpracowałem z różnymi osobami, natomiast zespół Dzień Dobry Podatki ograniczał się generalnie do mnie. Miałem tam wówczas pomoc um, wirtualnego asystenta, jeśli tak mogę powiedzieć, na część etatu, ale ten zespół był bardzo ograniczony. No to dwudziesty trzeci rok przyniósł tutaj radykalne zmiany. Po pierwsze, o czym już wspomniałem, we wrześniu dołączył do mnie jako wspólnik w Dzień Dobry Podatki w spółce z o o profesor Adam Bartosiewicz i no, od tego czasu bardzo intensywnie pracujemy nad poszerzeniem naszej oferty, takiej zarówno treściowej, jeśli chodzi o darmowe podcasty, webinary i inne materiały, szczególnie newsletter, jak i oferty produktowej, no tak, żeby odpowiadać na, na wasze zapotrzebowanie, nadawać, dawać po prostu tę wiedzę i społeczność również, dostęp do społeczności, którą razem tworzymy. Więc z tego miejsca, Adamie, witam cię jeszcze raz, bo już to robiłem i bardzo cieszę się, że możemy razem pracować. I nie mogę doczekać się tych naszych kolejnych wyzwań właśnie w dwudziestym czwartym roku. Ale to nie wszystko. Zespół urósł nam o trzy dodatkowe osoby. To jest o Asię, która zarządza u nas projektami i sprawdza się w tej roli absolutnie znakomicie, więc tu no, stanowi to trochę odpowiedź na te nasze rosnące wyzwania, na zwiększenie skali działalności, na to, że mamy więcej projektów. Więc to było konieczne i już widzę, że to był znakomity, znakomita decyzja i znakomity wybór. Co ciekawe, proces rekrutacyjny, który zakończył się zatrudnieniem Asi, no, trwał dość długo. To był czas mniej więcej wakacji ubiegłego roku. To było dla mnie też ciekawe doświadczenie. Zgłosiło się grubo ponad sto osób. sto osób, sto aplikacji spłynęło do mnie w ramach Dzień Dobry Podatki. Więc to było też bardzo ciekawe doświadczenie rekrutacyjne, bardzo szerokie, działania, no ale efekt jest absolutnie znakomity. Mamy tutaj Asię na pokładzie. Równolegle dołączyła do nas Ewa i Paulina. Ewa zajmuje się społecznościami, jest w tym również świetna. Widać, że to po prostu odpowiada jej charakterowi i, i, i kompetencjom, więc zajmuje się w tej chwili społecznością kursu, rozwija społeczność kursu Dzień Dobry Egzamin i klubu Dzień Dobry Podatki. I tutaj również wiążemy wielkie nadzieje z pracą Ewy w kontekście rozwoju tych, tych, tych projektów. No i wreszcie Paulina, która wspomaga nas w działaniach marketingowych, w tym, żeby dotrzeć z naszymi propozycjami do szerszego grona odbiorców, żeby lepiej też informować o tym, co mamy do zaproponowania. Jeśli chodzi o te propozycje, o których wspomniałem, to dwudziesty trzeci rok stoi niewątpliwie pod znakiem uruchomienia kursu przygotowującego do egzaminu na doradcę podatkowego, czyli Dzień Dobry Egzamin. Niesamowity projekt, który kosztował nas mnóstwo pracy. To jest, spodziewaliśmy się, że tak będzie i tak faktycznie było. To było pół roku bardzo intensywnej pracy, właściwie powiedziałbym nawet więcej, bo tę pracę zaczęliśmy w okolicach maja dwudziestego trzeciego roku, skończyliśmy w grudniu. De facto cały czas prowadzimy tę pracę, bo platforma kursu cały czas żyje, więc trudno powiedzieć, czy kiedykolwiek ten, <laughs> te prace będą skończone, bo w, rozwijamy, aktualizujemy projekt, dodajemy nowe funkcjonalności, więc to właściwie ciągle żyje, no ale oczywiście główne prace w postaci przygotowania materiałów są zakończone. Mamy ponad tysiąc kursantów, więc to jest niesamowita liczba i to pokazuje też, łącznie z opiniami, które, no tu muszę przyznać, są świetne, to pokazuje, że ten produkt w tej formie, który zaproponowaliśmy, się sprawdza i ta formuła przygotowań do nauki na doradcę podatkowego się sprawdza. Nie będę jednak tego, tego tematu rozwijał, ponieważ równolegle udostępniamy bezpłatne szkolenie o tym, jak zdać egzamin na doradcę podatkowego, gdzie o tym kursie też mówię, też mówimy razem z Adamem w szczegółach. No i też w przygotowaniu jest odcinek podcastu o tym, dlaczego warto, czy warto, właściwie dlaczego warto, tak stawiam tezę, zostać doradcą podatkowym, więc te tematy będą jeszcze zarówno na łamach Dzień Dobry Podatki, naszego newslettera, webinarów i podcastu szerzej rozwijane. Ale niewątpliwie jest to projekt roku Dzień Dobry Podatki i nie zwalniamy tempa, nie odpuszczamy tego tematu, będziemy go rozwijać również w dwudziestym czwartym roku. Jakie plany, jeśli chodzi o tę naszą działalność w Dzień Dobry Podatki w dwudziestym czwartym roku? Jeśli chodzi o produkty, to rozwój Dzień Dobry Egzamin, o czym już powiedziałem, ale także zdecydowane i intensywne wysiłki w kierunku rozwoju klubu Dzień Dobry Podatki. Niedługo tutaj więcej szczegółów, ale chcemy tu naprawdę mocno podziałać w celu zwiększenia wartości klubu, który Już jest bardzo ciekawym produktem dla naszych członków, dla członków tej społeczności, o czym członkowie nam uprzejmie donoszą, więc to wiemy, ale chcemy zdecydowanie powiększyć tę wartość, więc tu spodziewajcie się od nas intensywnych prac. Rozkręcamy także kurs Wszystko o estońskim C I T, tak żeby stał się niezbędnikiem i takim um, niezbędnym narzędziem dla każdej spółki, która jest opodatkowana estońskim C I T. Tutaj również wiele przed nami i o szczegółach będziemy Was także informować. Planujemy także um, poszerzenie tematu K S E F, Krajowego Systemu e-Faktur. Nagraliśmy tutaj już kilka podcastów. Planujemy konferencje online, pracuj-, planujemy również dodatkowe spotkania, webinary, także właśnie webinary, czyli spotkania w formie na żywo, w formie kontaktu bezpośredniego z, z Wami, z naszymi słuchaczami, odbiorcami. No to będzie niewątpliwie temat dwudziestego czwartego roku, więc chcemy również zaopiekować się nim na łamach Dzień Dobry Podatki. Więcej tematów w podcaście, o tym też mówiłem, także takie tematy jak na przykład kontrole podatkowe, fundacje rodzinne, a także coś, co mi chodzi po głowie, czyli taka seria podcastów, w których pokażę punktowo trochę elementy, na które warto zwracać uwagę, takie prawno-podatkowe obszary, na które warto zwracać uwagę w firmie, które mogą być źródłem okazji do uzyskania pewnych korzyści, ale mogą być też źródłem ryzyk i zagrożeń. Czyli generalnie jak przeaudytować swoją firmę krok po kroku. Myślę, że to też może być bardzo ciekawe. Bardzo chcemy też rozwinąć newsletter, więc jeśli jesteś już, jesteś, jesteś zapisana, zapisana na nasz newsletter, no to po prostu to otrzymasz. Jeśli nie, to serdecznie zachęcam do zapisu na stronie dzień dobry podatki kropka p l. Będzie dużo bardzo ciekawych materiałów, treści w różnych formach. Myślę, dla każdego coś miłego, więc tutaj również możesz spodziewać się rozwoju i dostarczania przez nas aktualnej wiedzy podatkowej. No dobrze, a co w kancelarii, co w Gardens Tax and Legal? Tu także mamy rozwój, mamy poszerzenie zespołu i z tego miejsca bardzo serdecznie witam obydwie Pauliny, witam Ilonę, witam Ewę, witam Adę, witam Wiolę, więc mocno kobieco, jeśli chodzi o rozwój tego zespołu. Dziewczyny świetnie wpasowały się w zespół. Każda zajmuje się troszeczkę czymś innym, ale no, razem pomagają nam i poszerzyć ofertę, i wzmocnić siłę naszego zespołu, więc to jest super i to też świetnie rokuje na kolejny rok. Rok dwudziesty trzeci, a także dwudziesty czwarty, bo te prace kontynuujemy, to przede wszystkim pracę nad procesami, nad uporządkowaniem procesów w naszej firmie, zarówno organizacyjnych z zakresu obsługi klienta, jak i z zakresu marketingu i sprzedaży. Tutaj serdeczne pozdrowienia dla ekipy Szymona Negacza z Sellwise, w szczególności dla Szymona, ale także dla Lidii i Karola. To wszystko pomaga nam być sprawniejszą organizacją, lepiej dostarczać jakości usługi naszym klientom, no i w taki jasny sposób też komunikować, co mamy do zaoferowania i w jaki sposób możemy naszym klientom najlepiej pomóc. Co planujemy na dwudziesty czwarty rok? Poza tym porządkowaniem procesów, te, te, te prace będziemy kontynuować. Porządkowanie oferty i pracę nad tym, żeby dawać jeszcze większą wartość naszym klientom w ramach wyodrębnionych produktów, nad którymi pracujemy. Nie mogę się tego doczekać, bo będzie to coś fajnego, ciekawego i jestem przekonany, bardzo wartościowego dla naszych klientów. Niedługo już również na łamach podcastu Dzień Dobry Podatki będę o tym mówił, więc spodziewajcie się tutaj ciekawych rzeczy. To wszystko właśnie w tym dwudziestym czwartym roku przed nami. No dobrze, startujmy zatem z tym dwudziestym czwartym rokiem. Zachęcam do subskrypcji tego podcastu. Mam też prośbę o lajki, komentarze, mam też prośbę o polubienie czy o ocenę audycji w aplikacji Apple Podcast czy w, na Spotify'u. No, dla Ciebie to chwila, a mnie bardzo pomoże w dotarciu do szerszego grona odbiorców, a e, zapewniam, że będę miał wraz z całym zespołem dużo ciekawych rzeczy do przekazania właśnie temu szacownemu gronu odbiorców. No i wreszcie, jeśli masz jakieś sugestie, jakieś pytania do nas, zostaw komentarz poniżej. Możesz także skontaktować się z nami w drodze mailowej czy poprzez formularz na stronie dzień dobry podatki kropka p l. No i cóż, na tę chwilę ode mnie to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach i na webinarach, których będzie zdecydowanie więcej w tym dwudziestym czwartym roku. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.